Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Lethal. Dzisiaj mam dla was villagerowe sklepy na wasz serwer, dla graczy, jak i dla adminów, także zaczynamy. Także tak jak powiedziałem na początku, dzisiaj mamy właśnie plugin, który obsługuje nam sklepy villagerowe, czyli właśnie cały, całe G U I sklepu będzie wyglądało jak te u villagerów i ten plugin oferuje nam tworzenie sklepów przez graczy, ale również oferuje nam admin shopy, czyli właśnie sklepy z nieskończoną ilością itemów, czyli gracz sobie płaci i nigdy ten item tam z tego G U I nie znika, normalnie jak inne sklepy na serwerach. Także przechodzimy od razu do pobrania i z Bukkitu, a raczej ze strony Bukkitu, pobieramy sobie plugin Shopkeepers, download latest file, mamy tutaj przycisk, klikamy, wybieramy miejsce właśnie pobrania, ja sobie wybiorę tutaj pulpit. No i teraz w zasadzie to wszystko, czego potrzebujemy, bo tutaj nie mamy żadnych informacji, że do działania pluginu jest nam potrzebne coś więcej, ale dodatkowo wgram sobie tutaj plugin Citizens, bo właśnie plugin Shopkeepers może łączyć się z Citizensem i możemy zrobić właśnie sklep z G U I villagerowym, ale będzie stał N P C, czyli na przykład mój skin i będzie mógł coś sprzedawać. To pokażę wam właśnie w trakcie odcinka przy okazji, także ja również pobieram tutaj sobie Citizens. Ze Spigota jest on płatny, także jeżeli nie macie go kupionego, możecie pobrać tutaj ze strony Jenkinsa i tutaj są buildy deweloperskie do pobrania za darmo, także to wszystko oczywiście wam linkuję w opisie. Wszystkie pluginy teraz wgrywamy do folderu plugins na serwerze, startujemy serwer i wszystko działa. Dobra, będąc już na serwerze, pod komendą ukośnik plugins mamy właśnie tutaj pokazane Citizens i Shopkeepers na zielono, czyli właśnie nasze pluginy wgraliśmy prawidłowo, wszystko działa. No i teraz możemy sobie użyć podstawowej komendy shopkeeper help i mamy właśnie tutaj spis wszystkich potrzebnych nam komend. Jeżeli nie rozumiecie jakiejś komendy lub jakiejś funkcji, potrzebujecie jakiejś permisji, różnych takich rzeczy, to wam również linkuję w opisie wiki pluginu Shopkeeper, tam wszystko jest opisane. Także mm, zaczniemy sobie właśnie od tej takiej, powiedzmy, drugiej podstawowej komendy pluginu, czyli zwykłe Shopkeeper. Wpiszmy sobie Shopkeeper i po spacji mamy tutaj właśnie spis wszystkich entity. Czyli teraz wszystkie te rzeczy, oczywiście tutaj widzę, że też nam się tabują komendy, także troszkę mój fail, nie same entity, ale aktualnie chodzi mi bardziej właśnie o te entity, czyli na przykład możemy sobie tutaj dać Blaze'a, także dajmy sobie na przykład Blaze'a. Oj, zapomniałem powiedzieć, że się tworzą <laughs> tam sklepy, gdzie się patrzymy. Ja patrzyłem gdzieś tam, tam, także <laughs> nie wyszło. Także popatrzmy się tutaj i użyjmy sobie komendy shopkeeper blaze. No i zrespił nam się Blaze. Użyjmy sobie w takim razie jeszcze standardowo shopkeeper villager. Proszę bardzo i pokażę wam właśnie, jaka jest różnica między tymi sklepami. Teraz jak klikniemy sobie prawym przyciskiem myszy na Blaze'a, mamy informację właśnie, że nie ma tutaj żadnych ofert w tym sklepie.
Czyli musimy je najpierw dodać. No i właśnie tak stworzyliśmy pierwszy nasz adminowy sklep i teraz zaczniemy go modyfikować, czyli wciskamy sobie Shift i prawy przycisk myszy, otwiera nam się właśnie takie proste G U I do edycji. No i teraz mamy tutaj na przykład y, ikonkę do nadania nazwy, czyli klikamy sobie tutaj, by nadać nazwę, nazwiemy to po prostu y, netherowy sklep, tak żeby było tematycznie, netherowy sklep, proszę bardzo. No i co ważne, ta nazwa dopiero się wyświetla, jak tutaj najeżdżam na tego, na tego Blaze'a, ponieważ po prostu to jest jakby jego name tag. Czyli gdybyście chcieli tutaj stały hologram, to musielibyście to raczej zrobić na przykład pluginem Holographic Displays albo innym tego typu pluginem. Dobra, i teraz jeżeli chcemy dodać jakieś oferty do tego sklepu, znów musimy wejść w G U I edycji, czyli Shift i prawy przycisk myszy. No i jak widzicie, wybrałem sobie tutaj już jakieś itemy. No i teraz w pierwszy slot umieszczamy właśnie itemy, które mają być sprzedawane, a w te dwa sloty umieszczamy sobie cenę kupna, czyli przykładowo ja sobie wezmę teraz emeraldy, znów otwieram G U I edycji, no i na przykład tutaj dam, że łopata ma kosztować załóżmy pięć emeraldów, na przykład sikierka może być droższa, niech kosztuje piętnaście, kilof może być za dziesięć, no i na przykład tą zbrojkę dam za trzydzieści cztery, stak chleba za trzy, cztery, no i załóżmy to za sześćdziesiąt. Ceny są totalnie przykładowe. No jak widzicie, tak ustawione G U I już będzie nam działać. Czyli przypomnę, w pierwszej linijce ustawiamy właśnie itemy, które chcemy sprzedawać ludziom, a tutaj ustawiamy to, za co ludzie będą kupować te przedmioty. I teraz w praktyce wychodzi to tak, że właśnie mamy takie bardzo proste menu kupna, dosłownie jak od villagera, i możemy za emeraldy sobie kupić te itemy. Ja wam jeszcze pokażę, że mogę je tutaj kupić. Biorę sobie emeraldy, wstawiam, wybieram ofertę, na przykład chcę sobie kupić zbrojkę, mogę ją kupić. Chcę sobie kupić na przykład tutaj łopatę, mogę ją kupić. I tak samo z innymi itemami. No i teraz nie musicie być ograniczeni do emeraldów, możecie używać jakiegokolwiek innego itemu, czyli na przykład gdybyście chcieli sprzedać tą zbroję za dirta, co kompletnie nie ma sensu, ale jakbyście chcieli, to możecie. Ustawiacie po prostu tutaj dirta, otwieracie i macie faktycznie zbroję za dirta. Sprawdźmy, bierzemy sobie dirta, nie tym przyciskiem, ok, i możemy sobie faktycznie tą zbroję z tego dirta kupić. Także totalnie jesteście ograniczeni niczym i możecie wystawić tutaj co tylko chcecie. Czyli na przykład gdyby ta zbroja miała kosztować oprócz dirta, dirta jeszcze diamenty, no to te diamenty również możecie dodać, na przykład powiedzmy dziesięć diamentów. No to wstawiam dziesięć diamentów i teraz nasza zbroja będzie kosztować stack dirta, proszę bardzo, i dziesięć diamentów, czyli dajemy stack. Jak widać, jeszcze nie mogę jej kupić. I bierzemy jeszcze sobie tutaj diamenty, dajmy sobie tutaj dziesięć, żeby było wszystko widać.
I możemy dopiero kupić tą zbrojkę. Także fajnie to wszystko działa. Jeżeli macie po prostu jakąś tutaj wyobraźnię, możecie fajnie poukładać wasz ym, sklep na serwerze. Jeżeli wasz sklep okaże się być nieprzydatny, możecie w menu edycji usunąć go właśnie tą kością, przyciskiem delete, potwierdzacie, no i wasz sklep cały znika. No i teraz sprawdźmy naszego villagera, bo przecież po coś go stworzyłem, także wchodzimy w menu edycji i jak widzimy, mamy tutaj cztery dodatkowe przyciski, no i wam zaraz wszystko opiszę. Czyli zaczynamy standardowo od nazwy, nazwiemy sobie tutaj tanie itemy, powiedzmy, że to jest dobra nazwa. Mamy tanie itemy, wejdźmy ponownie w menu, no i teraz mamy pierwszą ikonkę, tą nową, Toggle Baby Variant, czyli możemy sobie ustawić naszego N P C, aby był on mały. No i jak widzicie, właśnie te przyciski tutaj zależą od tego, jaki entity zrespiliśmy, czyli gdybym na przykład Shopkeepersa zrespił Creepera, dajmy sobie tutaj Creepera, no to w jego menu nie będzie tych przycisków, które były dla villagera, ale za to jest taki, który nie był ani dla villagera, ani dla villagera, ani dla Blaze'a, czyli jest to przycisk Toggle Charge Creeper, czyli naładowanie Creepera. Jak widzicie, możemy włączyć, wyłączyć, tego nie posiada ani N P C, ani Blaze, którego swoją drogą już nie ma. Także wróćmy sobie jeszcze do villagera. No i na przykład możemy przywrócić, by był on znowu duży i wybierzmy jego profesję. Niech będzie to na przykład tutaj, o kurczę, nie piszę jaka to profesja, niech będzie alchemik. No i jak widzicie, zmieniła nam się, mm, zmieniła nam się profesja właśnie villagera na alchemika. Teraz wejdźmy sobie ponownie i możemy zmienić kolor jego, mm, jego skina, jego zbrojki. Wiadomo, to zależy właśnie od biomu, także możemy wszystko sobie tutaj ustawiać. No i dodatkowo możemy zmienić kolor tego mieszka, mieszka złota, tej, tej torebki, nie wiem, nie wiem dokładnie jak to się nazywa. No i właśnie to też możemy sobie zmieniać. O ile się nie mylę, to właśnie zależy od levelu N P C-ta, a raczej villagera, z którym tradujemy. Także jakbyśmy chcieli, to też możemy sobie właśnie kolor tego zmieniać. Oczywiście dodawanie itemów działa tak samo jak poprzednio, czyli na przykład jeżeli chcemy sprzedać tą zbroję, umieszczamy ją w górnym slocie, a w dolnym slocie umieszczamy cenę, niech ona kosztuje czterdzieści cztery emeraldy i pięć diamentów. I jak widać, ta cena nam się tutaj ustawiła, wszystko nam elegancko działa. Nie mam emeraldów, więc nie mogę jej kupić. Dobra, gdybyście chcieli ustawić mega, mega dużo itemów, to wystarczy, że uzupełnicie cały ten slot, cały slot oczywiście za ile te przedmioty mają być kupowane. No i podobnie tutaj. Oj, troszkę mi się zjechało, zaraz to poprawimy. Poprawione. Ustawiamy cenę, kolejna strona, znowu tak samo. Oczywiście to będą jakieś tam wasze itemy, to nie będzie dirt, e, ani diamenty, to może być cokolwiek, tylko chcę wam pokazać właśnie ile tutaj jest miejsca. No i mamy pięć na pięć stron, nie możemy przejść dalej, a jednak możemy, bo ostatnia strona to jest piąta i byłem na czwartej, także jeszcze jedna strona do uzupełnienia. E, robię to na odwrót. Dobra, tutaj.
I tutaj, dobra. Klikamy Escape i jak widać nasz N P C ma pełno ofert, możemy sobie tego scrolla tutaj używać i lecieć w dół. Także totalnie macie tutaj mega dużo miejsca na oferty, pięć stron po dziewięć slotów, czyli to będzie czterdzieści pięć itemów miejsca w jednym villagerze. Dobra, z prostej strony tworzenia sklepów adminowych to tyle. Tak naprawdę tylko tyle potrzebujecie, by zrobić naprawdę fajny sklepik. No i teraz przejdziemy właśnie do sklepików graczy, czyli teraz jak to działa? Oczywiście możemy dać opcję graczom, by oni tworzyli swój sklep przez komendę, o tym będzie potem, bo właśnie w konfigu jest taka opcja, by tą komendę im udostępnić, a my zaczniemy sobie tworzyć nasze sklepiki dla graczy właśnie od itemku, czyli przez komendę gracz dostaje itemek, dzięki któremu może stworzyć swój sklep, czyli na przykład um, powiedzmy ten itemek można dać do jakiegoś sklepu zwykłego, albo można go dać za jakiś quest na serwerze, może można zrobić do niego crafting, prawdopodobnie różne rzeczy można robić, po prostu ten itemek będzie wymagany do tego, żeby nasz gracz stworzył sobie sklepik. Czyli teraz w praktyce wpisujemy sobie komendę shopkeeper give i nick gracza, w moim przypadku Lethal. No i mam taki itemek, shopkeeper się nazywa, jest to jajko villagera i co ważne, nie musicie się bać, że na przykład wasi gracze nagle zaczną wsadzać te, to jajko w spawnery i będą na przykład sobie tutaj respić, spawnować villagery, bo po prostu to jajko jest wyłączone z użytku. Jak widzicie, ono tutaj totalnie nie działa. Nie jest to właśnie takie jajko villagerowe, tylko jest to właśnie taki um, creator naszego sklepiku. Także już tutaj na czacie mieliśmy informację, że musimy właśnie zright-clickować jakiś kontener, czyli na przykład jakąś skrzynię i dopiero wtedy możemy utworzyć nasz sklep. No to weźmy sobie właśnie skrzynię, bierzemy i postawmy sobie ją na przykład tutaj. Stawiamy. No i teraz biorąc właśnie znowu ten Shop Creator do ręki, możemy sobie kliknąć tą skrzynię i mamy informację na czacie, że nasz kontener został wybrany. No i teraz musimy wybrać miejsce gdzieś na ziemi w zasięgu piętnastu bloków od tej skrzyni, gdzie ma stać nasz N P C. No to ja mogę tutaj na przykład wybudować dla niego takie podwyższenie, a niech będzie obsydian, żeby to było po prostu fajnie widoczne. No i powtórzę jeszcze raz piętnaście bloków radiusu, czyli zasięgu od tej skrzyni, dlatego że w konfigu jest to ustalone. Możecie dać większy zasięg, możecie dać mniejszy, ale gdzieś w obrębie tej skrzyni, którą wybraliśmy, musi stać właśnie ten nasz villager. No i przypomnę, że mówimy o sklepach graczy, bo sklep adminowy tej skrzyni po prostu nie potrzebuje. Także postawmy sobie tutaj właśnie tym shop creatorem, tym itemem naszego villagera. No i jak widać, itemek mi znikł, a villager powstał. No i teraz nasz gracz może sobie właśnie przejść do ustawienia tego villagera. Czyli podchodzimy sobie do naszego villagera, otwieramy jego menu edycji, no i mamy bardzo podobne menu do tych wcześniejszych, ale pojawiły nam się tutaj dwie nowe opcje. Także pierwsza opcja, już stara tym razem, to oczywiście imię. Ustawmy sobie nazwę sklep gracza.
Proszę bardzo, sklep gracza. No i teraz pierwsza z nowych opcji, czyli View Shop Inventory, czyli otwieramy sobie tutaj i mamy właśnie inventory tego villagera, co on może sprzedawać. Tutaj wam pokażę właśnie, że jak stanę sobie pod tym kątem, to obserwujcie teraz skrzynię. Dobra, muszę shiftować, ok. I teraz otwieram sobie właśnie inventory villagera, a w rzeczywistości otwiera nam się ta skrzynia, czyli to po prostu jest z sobą połączone, no bo łączyliśmy to wcześniej, właśnie klikając na tą skrzynię tym itemkiem, czyli tym takim shop creatorem, tym itemem, który tworzy nasz y, sklepik, naszego villagera. Także teraz możemy to E Q sobie otworzyć i tutaj ustawić rzeczy, które chcemy sprzedawać. I teraz co ważne, nie wybieramy tutaj waluty, którą gracze mają tutaj jakby płacić, tylko ustawiamy same itemy, które chcemy sprzedać jako gracz. Czyli na przykład jako gracz chcę sprzedać sobie jeden obsydian, sikierkę, łopatę, dirt i na przykład klatę. No i właśnie to chcę sprzedać, więc zamykam to i teraz otwierając właśnie to menu edycji pojawia nam się takie coś, czyli troszkę inaczej to wygląda niż właśnie sklep adminowy, no bo nasi gracze tutaj nie mogą sobie wybrać, za co chcą sprzedawać te itemy, tylko jest to z góry narzucone i teraz jeżeli na przykład chciałby nasz gracz ustawić cenę tej klaty, to musi kliknąć sobie w tą barierę lub w tą i teraz pokażę wam, czym te bariery się różnią. No to pierwsza to są na przykład bloki emeraldu, możemy je zwiększać lewym przyciskiem myszy i prawym przyciskiem myszy zmniejszać, a ten, ten blok niżej, ta druga bariera, to są po prostu emeraldy, czyli troszkę mniejsza waluta niż blok emeraldów. Jeżeli nie pasują wam emeraldy, tylko chcielibyście, żeby tutaj ludzie sprzedawali na przykład diaksami lub czymś innym, możecie to ustalić w konfigu, do tego przejdziemy również potem. Na razie prezentuję to wam na właśnie emeraldach. Czyli na przykład ustalmy sobie, że ta klata ma kosztować pięć bloków emeraldów i na przykład um, trzy emeraldy. Dirt jest tani, więc nie chcę, by płacili za niego na przykład blokami, więc dam tylko jeden emerald. No powiedzmy, że ta łopata jest warta dwa, tutaj sikierka trzy i na przykład pięć. No i na przykład obsydian też jest tani, więc dajmy go sobie tutaj po prostu za osiem, czyli to po prostu tak chcę to ustalić. No i teraz klikając Escape, jak widzimy, dokładnie to nam się ustawiło. Jak widzicie, nie uzupełnia nam się jakby to od najniższej do najwyższej ceny, tylko mamy dosłownie w takiej kolejności, jak ustawiliśmy tutaj w tej skrzyni. Także gdybyśmy chcieli to zmienić, to musimy wszystko wyciągnąć. Teraz jeszcze raz otworzyć. No i postawić w kolejności, jaka nam pasuje, czyli na przykład taka kolejność. No i jak widać, nic się nam nie zmieniło, fail. <laughs> Dobra, czyli na wizji znaleźliśmy buga, którego wcześniej nie widziałem. Wcześniej jakoś tak normalnie mi się to ustawiało, także nie wiem, może jednorazowo coś mi się zbagowało. Jeżeli będziecie mieć taką sytuację, to wystarczy po prostu tego villagera usunąć.
No i postawić nowego. Dziwna sytuacja, mówię, wcześniej przed odcinkiem testowałem wszystko, zresztą sam używam też tego pluginu i takich bugów nie miałem, także może jednorazowo, może nie. No, to zawsze może się w pluginach zdarzyć, także stwórzmy sobie nowego shopkeepera, tylko właśnie nie adminowego, tylko dajmy sobie właśnie ten itemek, wybierzmy sobie znowu skrzynię i znowu e, stargetujmy do skrzyni i postawmy sobie tutaj villagera, no i możemy dalej e, wam tutaj wszystko pokazywać. A raczej mogę wam wszystko pokazywać, nie ma tu nikogo oprócz mnie. <laughs> Dobra, czyli na szybko sobie znowu ustalę faktycznie to E Q w kolejności, która mi pasuje, czyli na przykład od najtańszej rzeczy na przykład do najdroższej. Ustawmy to w ten sposób. No i teraz na szybko znowu ceny, niech to kosztuje, oj, może nie w blokach, tylko w emeraldach, niech to kosztuje tyle, niech to kosztuje tyle, to niech tyle, to tyle, a to tyle. Totalnie przykładowo na szybko, jak widać znowu wszystko działa i tym razem jest od najtańszego do najdroższego, bo właśnie tak to ustaliliśmy w naszym G U I. Także teraz możemy również włączyć lub wyłączyć powiadomienia o tradzie, czyli tutaj będziemy właśnie dostawać informację, jak ktoś z tym graczem nam tutaj, znaczy graczem, villagerem nam tutaj traduje. No a tutaj już mam baby variant, czyli to co wcześniej nasz gracz również może mieć takiego baby villagera. Oczywiście tutaj wybór profesji, wybór koloru, wybór, wybór koloru też tego mieszka, no i w sumie to tyle. Możemy jeszcze oczywiście wepchnąć więcej itemów, gracz też może pięć stron aż pomieścić, także to dość sporo. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o sklepy graczy. No i zanim przejdziemy właśnie do konfigu, bo tam też jest bardzo dużo ważnej rzeczy do ustawienia, stwórzmy sobie wcześniej wspomnianego N P C-ta z Citizensów, czyli wpisujemy sobie Shopkeeper i tym razem będzie właśnie to admin shop, czyli troszeczkę powrót do początku odcinka. Shopkeeper, Citizens, klikamy i na przykład mamy tutaj właśnie Letala, czyli właśnie możemy zrobić tak, by nasz tutaj Lethal sprzedawał itemy, co jest bardzo ciekawe. Na przykład niech nam sprzedaje tutaj kilof za pięć diamentów i jak widać nam Lethal to sprzedaje, także mega ciekawa opcja, możecie ją wykorzystywać, możecie na przykład um, no właśnie, czy możecie, zaraz to sprawdzę.
Two hours later.
Dobra, sprawdzone, także faktycznie możecie po prostu przerename'ować tego villagera i on przyjmuje właśnie skin osoby z tym nickiem, czyli właśnie wpiszemy sobie teraz Lethal, mamy Letala, a jak wpiszemy sobie Marek Kas, no to mamy właśnie Marek Kasa. Jeżeli byśmy sobie wpisali na przykład S K K F, to będziemy mieć S K K F-a. Mam nadzieję, że to jego aktualny skin na to, na to wygląda, także bardzo, bardzo ciekawa opcja, fajnie można to wykorzystać podczas jakichś eventów, no i ogólnie na spawnie można właśnie takie coś powc-, post-, Takie coś właśnie można postawić, tylko trzeba mieć citizensy, to bardzo ważne, bez citizensów takiego czegoś nie zrobicie. Jeżeli też tworzysz serwery Minecraft, zapraszam cię na mój Discord, link znajdziesz w opisie, tam możesz dowiedzieć się więcej o tej tematyce, możesz również pomóc innym, także zapraszam, a my wracamy do odcinka. Dobra, teraz ustawimy sobie config, tam parę ważnych spraw jest właśnie do przerobienia, przeustawienia tak jak wam pasuje, także wchodzimy sobie w plugins, tutaj shopkeepers, no i wchodzimy sobie właśnie w config, ja otwieram sobie tutaj w notepadzie, no i już wam mówię co i jak. Oczywiście opcji jest naprawdę sporo, bo jest tutaj aż linijek pięćset sześćdziesiąt trzy. Ja pokażę wam parę najważniejszych funkcji, a jeżeli potrzebujecie coś więcej ustawić, to możecie sami sobie jeszcze tutaj poczytać. Każda funkcja jest naprawdę dobrze opisana, autor się postarał. Swoją drogą tutaj popatrzę, bo ten plugin ma aż chyba milion pięćset tysięcy, zgadza się, milion pięćset tysięcy pobrań. Używam go naprawdę od dawna, no i bardzo, bardzo go lubię, nie? Także będę też propsował bardzo autora. Jak macie konto na Bukicie, tam możecie mu jakiś fajny komentarz zostawić, żeby gościu się cieszył, nie? <laughs> No i pierwsza ciekawa funkcja w konfigu, czyli właśnie włączenie restrykcji z WorldGuarda, czyli jeżeli na naszym regionie nie ma flagi Allow Shop właśnie ustawionej lub flagi do budowania, to nasi gracze nie będą mogli postawić właśnie swoich sklepów, także ciekawa funkcja, żeby na przykład któreś regiony były dozwolone to jakby dla sklepów, a niektóre nie. Kolejna funkcja to Require WorldGuard Allow Shop Flag, czyli właśnie jeżeli damy tutaj na true, to w regionie, w którym będzie ustawiona flaga, tutaj mamy tą flagę Allow Shop, będzie ona ustawiona, to wtedy tam będzie można tworzyć sklepy, ale nigdzie indziej tych sklepów nie będzie można tworzyć, czyli można zrobić po prostu taką strefę, na przykład na spawnie albo gdzieś, e, gdzie właśnie ludzie mają tworzyć sklepy i poza tą strefą, poza tym regionem z WorldGuarda, nigdzie indziej nie będzie można tych stref tworzyć, także możecie to dać na true lub zostawić na false, standardowo jest to na false. Tutaj właśnie możemy ustawić ten itemek dla graczy, który tworzy im sklepy, czyli standardowo jest to właśnie jajko villagera, możemy zmienić to na jakikolwiek inny item i możemy wybrać tutaj jego nazwę. Jak widzieliście, był to shopkeeper, w tym konfigu też jest shopkeeper. Możemy ustawić na przykład tutaj patyk, a tutaj nazwać to magiczny patyk do tworzenia sklepów. Tutaj ogranicza was tylko wasza wyobraźnia. Ok, i właśnie w tym miejscu możemy właśnie pozwolić graczom na używanie komendy shopkeeper, czyli to, co wcześniej wam powiedziałem, czyli wasi gracze, jeżeli to dacie na true, nie będą musieli właśnie używać tego itemu, tylko będą mogli tworzyć własne sklepy dla graczy właśnie przez komendę shopkeeper. W tej lince możemy ustawić maksymalną liczbę sklepów przypadającą na gracza, czyli w sytuacji, kiedy jest to minus jeden, nasz gracz może tworzyć nieskończenie wiele sklepów. Możemy na przykład ograniczyć to do piątki lub jeżeli chcemy pobawić się tak, że każda nasza inna ranga ma inny limit właśnie tych sklepów, możemy tutaj sobie te liczby ustawić, na przykład damy sobie trójeczkę, dziesiąteczkę i dwudziestkę.
No i gdybyśmy chcieli, żeby na przykład gracz miał trzy sklepy, to najlepiej tutaj już ustawić trzy, dać mu permisję Shopkeeper, Max Shops i tutaj wstawić trzy zamiast tego napisu kont. Na przykład dla V I P a dać dziesięć, no to wtedy dajemy permisję Shopkeeper, Max Shops, tutaj wstawiamy dziesięć, a na przykład dla V I P a plus, czy tam M V I P a, czy jakakolwiek inna ranga, dwadzieścia, no to wtedy shopkeeper kropka max shops kropka dwadzieścia. No i wtedy właśnie wasz na przykład tam M V I P totalnie ominie to ograniczenie trójki i będzie miał ograniczenie dwudziestki. Także dodatkowo fajna funkcja dla rang. Tutaj mamy funkcję, że skrzynki graczy są chronione, czyli na przykład jeżeli właśnie tutaj był stworzony ten nasz, <laughs> ojej, o kurde, się przestraszyłem, zapomniałem, że to ten skin. Jeżeli mamy tutaj naszego tego villagera, to ta skrzynia będzie chroniona, bo ona należy do niego, no i właśnie, znaczy do niego, no do gracza, który, który ustawił ten sklep, ale żaden inny gracz nie będzie mógł tutaj właśnie grzebać w tej skrzyni. Także też fajna, przydatna opcja. Jest to standardowo na true, także nie musicie przestawiać, ale chciałem wam powiedzieć, że ta opcja jest i możecie też ją wyłączyć. Kolejna fajna sprawa, czyli mamy tutaj właśnie ilość dni, po których mają być usuwane sklepy nieaktywnych graczy. Czyli na przykład dajmy sobie tutaj trzydziestkę i jeżeli jakiś nasz gracz nie wchodzi na serwer przez trzydzieści dni, to usunie jego sklepy. Fajna funkcja na duże serwery, żeby tych sklepów po prostu nie było za dużo na marne. Myślę, że spoko. Jeżeli chcecie to mieć wyłączone, to po prostu zostawiacie tutaj zero. No i coś, o czym mówiłem wcześniej, czyli jeżeli byście chcieli zmienić walutę z emeraldu na coś innego, to możecie zrobić to właśnie w tym miejscu. Że na przykład wpiszmy sobie tutaj diamond albo dirt, żeby było bardziej jakby wiecie, wyraźnie dirt. No i tutaj mamy właśnie high currency item, czyli tu był emerald block, czyli właśnie ten bardziej wartościowy item. Tutaj mamy sobie na przykład diamond, ok, control S. Przeładujmy sobie nasz plugin. Mam nadzieję, że to nie wymaga restartu serwera. Powinno wszystko działać. I teraz ustawiając nasz tutaj sklep, jak widzicie, nasze emeraldy już automatycznie się zmieniły tutaj na diamenty, tu były bloki, no to bloki na diamenty, a emeraldy na dirt, czyli faktycznie tutaj mamy walutę dirtową. Doszliśmy do paradoksu, że możemy kupić jeden dirt za cztery dirta, <laughs> także no, można też takie jaja robić. Także jak widzicie, zmieniliśmy te emeraldy na, na po prostu takie itemy, to może być cokolwiek w tych miejscach. No i pokażę wam jeszcze, to jest właśnie w tym i w tym miejscu. Także to było na tyle, mam nadzieję, że Ci pomogłem i odcinek się spodobał. Możesz zostawić lajkacza, subika, komentarz, no i napisać również w komentarzu, jaki następny odcinek mogę przygotować, o jakiej tematyce. Lecimy. Gdzie lecimy? Kurde. Słyszymy się w kolejnych materiałach. Cześć!